Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym zdrapkowym odcinku. I na dzisiaj przygotowałem takie zdrapki jak 2 razy mega pensja. Mamy Bonda, więc spróbujemy szczęścia ponownie. Super linie, które całkiem ostatnio sobie dobrze radzą. Pudełko czekoladek, szalone zakupy. No i wziąłem ponownie zdrapkę siódemkę. Premiera wyszła bardzo fajnie, więc spróbujemy jeszcze raz. Może szczęście dopiszę znowu. No i tak, dwie zdrapki kieszonkowe. W sumie dawno też jej nie drapałem, a nagroda główna 100 zł jak najbardziej <laughs> osiągalna, więc zobaczymy. Dobrze, także zapraszam Was do oglądania. Tutaj mamy zdrapek bodajże na 62 zł. No to myślę, że możemy zaczynać. Zaczynamy od jednej zdrapki kieszonkowej. Samolot, worek, zegarek i gwiazda. Także tutaj się nie udało. To może jedną ze zdrapek siódemka. I co mamy? 4, 29, 13, 11, 33, 14, 21, 32, 20, 34. No, ostatnio było 9 pustaków, więc mam nadzieję, że nie będzie ciężko wśród trzech znaleźć chociaż tej jednej siódemki. Szalone zakupy teraz przed nami. Mamy złoto oraz świnkę. To są bonusy. A wygrywające liczby 39, 37, 14 oraz 31. I mamy 30, czyli obok oczywiście 12, 36 kolejny obok, 26, 19. Mamy 16, 33, 11, 38 klasyczny obok i 35. Do tej zdrapki mam wybitnego pecha, ale mam nadzieję, że kiedyś chociaż jedna wyjdzie, ale za to soczyście. Weźmy sobie jedną teraz z mega pensji. Wygrywające liczby mamy 22, 11, 8, 43, 37. I co mamy? 2, 29, 21, 19, 25, dalej 42, 31, mega pensja, 46, 15, Tu mamy 5, 6, 45, 38, 11. O, jest wygrana. Mega pensji nie ustrzeliłem, ale jakaś wygrana niższego stopnia będzie. O, i nawet mamy drugą jedenastkę. 12, 24, 14. Dobra, to co po dyszce, nie? Tak jest, tu mamy 10 zł, a tu mamy 10. Oznaczenia powinny być O i takie też są. Dobra, to mamy 20 zł w tej zdrapce ustrzelone. To teraz sobie weźmy super linię. Naprawdę sobie fajnie radzą ostatnimi czasy. Pierwszy symbol diament. Mamy takie diamenty, o proszę bardzo, nawet w 4 miejscach. No i dobra, ostatni symbol przed nami, moneta. Czy da to jakąś wygraną? No niestety nie. No tak, mnie to nie dziwi, bo to ja wybierałem tę zdrapkę. Oznaczenia kontrolne A, Y. Także to idzie do zdrapek przegranych. Co sobie teraz zrobimy? Może jedną z siódemek jeszcze. Wersja z piłeczkami tenisowymi. Mamy 22, 8, 31. O, jest siódemka. No to dobrze, zaraz zobaczymy, czy tylko zwrot, czy coś więcej. O, i druga siódemka. Takiej sytuacji jeszcze nie miałem. Trzecia siódemka i czwórka. No to pięknie. Po piątce, czy coś więcej? 5, 5 i 5. No to mamy 15 zł. Super. To można powiedzieć, że te siódemkowe zdrapy wyszły na zero. I ostatnia kieszonkowa. Słońce, worek, jest plik i gwiazdka. Pod plikiem mamy 2 złote. No, to kieszonkowe też wyszło na zero, bo mamy 2 złote na dwie kupione. Super. To teraz sobie weźmy może Bonda naszego. Zobaczymy, czy poprawię wynik z premiery. 27, 18, 22, 14 i 15. Co mamy? 21 obok, 13 obok, 28 obok, 17, 21, <laughs> kino, 29, 19, 23, 12, 26, 16, 11, 16, 25, 13. Bonus 0. Także do Bonda mam niestety pecha.
Ale będziemy próbować, także nie ma problemu. Pudełko czekoladek, też dosyć dawno tej zdrapki nie było. W sumie rzadko gdzie jest dostępna. A główne siedzą, także warto drapać. Piernik muszla, migdał kokos, kokos mleczna, serce tiramisu, serce muszla, piernik nugat, migdał nugat, precel tiramisu oraz mleczna i precel. Zdrapka jest przegrana. Ostatnia siódemka, jaką mamy na odcinku, i zostaje jeszcze jedna mega pensja. 16, 12, 6, 28, 30, 26, 22, 8, 32, 29. No, czyli tak jak mówiłem, siódemki wyszły na 0. No i czy ostatnia mega pensja przyniesie mega pensję albo coś mniejszego? Zaraz się przekonamy. 8, 32, 22, 49 i 43. 22. Proszę bardzo, obie mega pensje wygrane. Super. 36, 5, 41, 24, 27, 38, 37, 18, 6, 21, 46, 47, 14, mega pensja, 45, 9, 35, 4 i ostatnia tutaj liczba 44. Także pierwszą wygraną, jaką mamy tutaj na zdrapce, to jest 22 i ile to jest? 10 zł. No, to mega pensja wyszła na plus. Tak, C potwierdzają taką wygraną. Dobra, moi drodzy, to by było wszystko. Robimy sobie podsumowanie. No i tak, to są wygrane zdrapki na drapingu. Dwie megapensje się popisały pozytywnie, bo mamy 10 i 20 zł, czyli 30. Jedna z siódemek dostarczyła 15 zł do budżetu, także mamy 45 i 2 zł w kieszonkowym 47. 62 to chyba była inwestycja, także no trochę do tyłu, ale taki minus jest akceptowalny jak najbardziej. Koszty zabawy do przyjęcia. Moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Za niedługo szykuje się gruby specjal, także oczekujcie takiego właśnie odcinka. Obserwujcie kanał i tyle. Także do zobaczenia. Cześć!